This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Przed obejrzeniem odcinka zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki. Siema widzowie, z tej strony Kamilkace. Dzisiaj gram sobie w Subnautica Below Zero. Przepraszam was widzowie, że dzisiaj tylko jedno, jeden, jeden odcinek, ale no dzisiaj nie miałem czasu za bardzo. I więc sorry, że tak późno odcinek jeden, no ale nie miałem czasu. Dobra, kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę z tym podwodnym światem. Dzisiaj obrałem sobie za cel zrobienie płetw i standardowej butli. Jeśli się uda, to jeszcze ze mną zrobimy. No dobra, musimy najpierw, oczywiście obiecałem wam, musimy najpierw pójść po schowek z zapasami. No. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że mnie lepiej słychać, bo mam nowy mikrofon. Yy, było to słychać chyba na poprzednim live'ie. Ale że ta flara trochę mi daje światło, bo bym tu nic nie widział. Ej, widzowie, piszcie pomysły, z czego chcecie odcinek. Piszcie. Ja was wysłucham. A ty małpa się od... się ode mnie, małpa. Przy okazji, skoro już tu jesteśmy, to weźmiemy to na rzeczy.
New blueprint synthesized.
Dobra. Jesteśmy już niedaleko. Tylko jak się tam to robi? Co potrzebuję najpierw zrobić nóż. Okej, co to są zwierzęta? Zostaw mnie. A i przepraszam, że długo nie było odcinka Security Breacha, to jutro się pojawi. Dobra. Dopłynęliśmy. Tylko się jeszcze wynurzę. Bo mnie się zginąć tak jak ostatnio. Dobra. Bierzemy rzeczy. Szkoda, że... O, wezmę sobie na pewno to, przyda się.
Use beacons to mark traversed territory.
Radio latarnia. P D A.
Show or hide the signals of your choice with your Xenoworks P D A.
Czy są tu jeszcze jakieś...
Now with surface support.
Tak, jeszcze jest to. To chyba wszystko. No to zawracamy. Za... Jeszcze chwilę to mogę przeskanować, tylko się wynurzę. Jeszcze tu jest skaner. Kurde, nie mogę. O, dobra.
Nie wiem czemu, ale chcę jeszcze tam zajrzeć. Co czuję, że tam coś jest. Oj, widzę jeszcze tam skrzynkę. Dobra, zeskanuję to. O, dwie skrzynki. Kostka odżywcza. I woda, dobra. Wynurzamy się i lecimy do pięknej bazy. Musimy dzisiaj jeszcze zdobyć fragmenty Seaglide'a.
Oxygen.
O, tlen, idealnie się wynurzyłem. No jutro już będą normalnie odcinki dwa, ale niestety w, od poniedziałku do piątku nie będzie odcinków. Dopiero w sobotę, piątek, sobotę i niedzielę się będą pojawiać. Oczywiście po dwa odcinki w piątek, sobotę i niedzielę. Co to jest? O, jajo, jakieś duże czy małe? Małe. Ja stworzenie, dziwne to stworzenie. Zlepek nasion wodorostów. Dobra. Oczywiście widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z Subnautiki, to subskrypcja i łapka w górę. Okej, już jesteśmy w naszym pięknym domku. Kurczę, jedzenie by mi się przydało, to wezmę szybko sobie to złapę. I zaraz sobie zrobimy.
Oxygen.
Jak już się nie wynurzam, bo jesteśmy tu. Tu mogę sobie wejść. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, to robimy, robimy sobie guma silnikowa nowa. E, jeszcze raz. Dobra, teraz robimy nóż. Płetwy. I lecimy teraz po zlepek nasion wodorostów. Tylko to sobie odłożę. Okej, zjadłem tego wypatrzyła? Chyba zjadłem tego. Gdzie jest najbliższy? Tam coś jest, wiem co jest. Co jest takie czerwone? Ej, napiszcie mi w komentarzu, czemu jest takie czerwone niebo. Rozumiem, że pada śnieg, ale to że aż takie czerwone? Dobra, to jest dziwne.
New blueprint synthesized.
To powinno wystarczyć. Kusi mnie, że... Tak, tam coś jest, muszę tam wejść, bo tam widziałem to, to dziwne coś, gdzie są, gdzie mogę sobie to przeskanować fragmenty. Więc muszę tam wejść. No, nawet jest... Czy ja tu mnie kiedyś nie było? Nie wiem. Tutaj mam tlen. Nie wiem, czemu mi się kojarzy, że kiedyś tutaj byłem. A nie, bo jest Seaglide. No. Jeszcze jeden fragment i będziemy w domu. Dobra. Tego chyba nie muszę skanować, bo wygląda jak po prostu zwykła roślina do skanowania. Dobra, wynurzamy się. No i możemy stąd iść, tylko bym jeszcze poszukał tego ostatniego fragmentu Seaglide'a. O, i jest. Jestem. Dobra. Możemy stąd iść. Tylko wezmę od razu rzeczy potrzebne na Seaglide'a. Seaglide Smar, mam. Baterię to trzy miedzi, potrzebuję jeden tytan. Dobra. Hej, wszystko mam poza y, tym, poza miedzią. Bo tytan zaraz sobie zdobędziemy i już mam tytan. Brakuje mi tylko jedynej miedzi i jeszcze, i jeszcze w tym odcinku robimy Seaglide'a.
Oxygen.
Łatwo. W tym odcinku Seaglide'a robimy. No nie tytan. Na pewno jeszcze tutaj zobaczę jedno. Potrzebuję jeszcze tych dziwnych nasion, przez które to się robi. Nawet będzie tu. Czekaj. No jak mi nie wyleciał? Gdzie? O. Dobra, mam miecz, może tam będzie to dziwne coś, przez co się robi...
Oxygen.
Jak to się nazywa? Bateria. Okay, gdzie jest baza? Tam jest baza, ale to najpierw tu podpłynę. Mm. Czy to tu jest? Jest. Dobra. Lecimy. Czekaj, jak to się nazywa? Bo ja serio nie pamiętam. Muszę to złapać. Albo przeskanować. Łypa, łypacz arktyczny.
New creature discovered.
Dobra.
Bo to mam tu. Z tego się robi smar. Tutaj robimy bateryjkę. Miedziany przewód. Robimy sobie jeszcze włóknistą siateczkę. Robimy sobie butle. I Seaglide'a.
Adding additional blueprints to your databank.
No już narzędzie naprawcze nam się teraz odblokowało.
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and V I P breathing.
Dobra. To sobie pod jedynkę dam. Dobra. Bo mi... A kurde.
The Sea Glide is a personal transportation device used for high-speed free diving.
Dobra. E, jak się robi narzędzie?
Contains a printed light and map.
Krystaliczna siarka. Dobra. Musimy poszukać. Dobra. Okay. Wychodzimy. A mapa? Dobra, musimy poszukać krystalicznej siarki. Jeszcze sobie to wezmę. Um, czy to może być? To będzie gdzieś w jaskini. O, tlen. Dawaj ten tlen, dawaj tlen. Ej, co? Poczekajcie chwilę, bo ja skąd kojarzę tą miejscówkę? Gdzieś tu, na dole, powinno być takie dziwne coś. To najpierw złapię sobie tlen.
Warning, passing one hundred meters. Oxygen.
O, widzicie? Nieznane. Co to jest? Musimy się tam dostać, czekajcie.
That sounds like a distress call.
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
O, dobra, mogę szybko sobie złapać tlen. Tu jest tyle tych tlenów. Jeśli ja tu mogę pobyć. O! Znalazła się zguba. Tego szukałem, a trafiłem na coś innego. Gdzie ja jestem? Szczerze. Serio teraz nie ogarniam, gdzie ja jestem. Chciałem poszukać tego nieznanego sygnału. Jeszcze gdzieś niżej musi być. Źle gdzieś chyba przypłynęliśmy. No zawracamy, idziemy poszukać innego wejścia. Gdzieś tu powinien być tlen i jest. Gdzieś tu niżej. Jest tu inne wejście. Jest tutaj. No na pewno gdzieś tu, bo tu pisze, pisało, że dwieście metrów pod wodą.
Warning, passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Ponad dwieście metrów. Ale że to jest aż tak nisko? Dajcie tlen. Mnie chyba tu jeszcze nie powinno być. Na sto procent mnie tu jeszcze nie powinno być, ale jestem ciekawy. Okej, tam jest roślinka z tlenem, więc... O, dobra, coś tu jest. Muszę tu zostać na dłuższą chwilę, przeskanować to wszystko. Mm, fragment modułu przestrzennego ładunkowy Seatrucka. Co to jest Seatruck? O, galareciaka to akurat znam. Ładunkowy Seatruck? Co to jest Seatruck?
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
No nie, muszę szybko się pośpieszyć. Dobra, tam jest napełnienie, więc na spokojnie.
Oxygen.
No już. Jeszcze to sobie zeskanuję. Nie no, mnie tu nie powinno być. Ja łapę...
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Dlatego to łapę. Już walić tamto, ja stąd muszę uciekać. Są trzysta metrów pod wodą.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
No już. Kolejne. Nie wiem, jak się dostać do tego typa, co tam było nieznane. Da nie, no tylko kapsuła. No, czekajcie, bo tu gdzieś powinno być. Tu? Nie, czekajcie, ja tu muszę jeszcze chwilkę pozostać. Po pierwsze coś tu jeszcze znalazłem. Tam, dobra, gdzieś tam. To za chwilę pójdę tylko sprawdzę wszystko. Kasetka z danymi. Oddycharka! Przyda się. Poczekajcie, niech to się naładuje. To, to będzie się trochę ładowało. Muszę szybko znaleźć coś z tlenem. Dobra, tam jest na spokojnie. Idziemy za tym dziwnym czymś. Nie wiem, czy powinienem za tym iść, czy nie. Ale tu ewidentnie to gdzieś prowadzi. Jakieś miejsce. Co to jest?
Warning, passing two hundred meters.
Co to ma być?
Oxygen efficiency.
O, dobra, krytyczny mo- krytyczny poziom mocy sanktuarium.
Sanctuary power critical. In a manner of speaking.
Halo jest.
We're running out of time.
Oj, co ja odpaliłem? Ja tylko chciałem podgłośnić.
What is all this?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my P D A for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, uh, borrowed.
It will have to do.
Co to jest? Czemu to lata?
How long have you been stored here?
Longer than hoped.
Warning. Sanctuary power critical.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Yes, okay. Hurrying.
Włóż nośnik pamięci. No, P D A.
Storage medium accepted. Brace for transfer.
Brace? Ah!
Co jest?
Ah! What's happening?
Transferring.
Uh, oh.
Ej, co się stało, widzowie?
Transfer complete.
Transfer zaakceptowany.
Oh.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my P D A! Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello?
Co jest?
This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
O, coś zyskałem. O, kostka przechowująca architekta. Okej, dobra. Najpierw musimy stąd wyjść, dotrzeć do bazy.
Okej. Czyli jakiś architekt, ktokolwiek to jest, wszedł do naszej głowy. Jeśli dobrze rozumiem. No okej. Ja bym wracał do statku. Naszej kapsuły. O. Wiecie co, ja wyrzucę te jajka, bo one chyba do niczego się nie przydadzą. Gdzie te jajka? Hmm, jak stąd wyjść? O, dobra, jest wyjście, dobra. Uff. Jak ja, jak ja chcę wyjść, jak stąd wyjść?
Calorie intake recommended.
Zaraz muszę zobaczyć, jeśli zrobię sobie. Wow. Okej, to było dziwne. Jak ja mam to rozumieć? Architekt, architekt zamiast do mojego P D wszedł do mojej głowy. Mózgu, do mojego mózgu. I teraz w mózgu mam architekta, który czasami się odzywa. No okej. O, T, odbi-, T.
We understand this arrangement is undesirable to you.
You're not real. Go away.
To go, we require a suitable body for transfer.
Why do you keep saying we? How many of you are there?
One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct.
Why don't you start by telling me who you are?
You may append your seed code to my species designation.
Please call me Al-An.
My whole life I've been dying to meet a sapient, spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan?
An.
Is it insufficient?
No, it's fine. It's perfect.
Ej, widzieliście, co to się pojawiło?
Where are you from, Alan?
Your kind calls us architects.
The precursor race. But what are you doing here?
That is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer.
Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head?
I have added the information to your databank. You will need to find the necessary components.
Any idea where I can find them?
It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates.
<sighs>
No, okej. Okay. Na tym skończymy ten odcinek, bo już trochę trwa. Nośnik pamięci architekta. Czekaj, zanim skończymy, to sobie przeczytajmy to. Choć, albo dobra, to jest długie mega, dobra. To na tym skończymy ten odcinek. No ja dziękuję wam za oglądanie, na razie, no i cześć!